Cześć! Zastanawiasz się, czy myjka Bosch EasyAquatak 120 spełni Twoje oczekiwania? W tej recenzji sprawdzimy, czy to kompaktowe urządzenie poradzi sobie z różnymi zabrudzeniami i czy jest warte swojej ceny. Odkryjemy jego mocne strony, a także ewentualne słabości. Nasz test przeprowadzimy na pergoli. Mamy tutaj do przetestowania pianownicę. Drugą część pergoli umyję po prostu szczotką z płynem do mycia, a trzecią spróbujemy umyć samą wodą. Zobaczymy, jaki rezultat będzie najlepszy. Także zamontuję tylko kamerkę i przechodzę do działania. Sama pergola po kilku latach wiszenia nad głową po prostu zzieleniała i trzeba ją umyć i doprowadzić po prostu do jakiegoś przyzwoitego wyglądu. Także zaczynamy nasz test. Tak jak widzicie, pierwsze trzy przęsła myję ciepłą wodą z płynem. Bardzo ładnie to się pieni. Potem na to użyję myjki i zobaczymy, czy będzie efekt wow. Drugie trzy przęsła umyję myjką po prostu z pianownicą, także jakby nasz środek czyszczący naniesiemy przez myjkę, a ostatnie trzy przęsła umyję samą wodą pod ciśnieniem. Zobaczymy, czy po prostu to pianowanie czy szczotkowanie tych przęseł ma jakieś znaczenie. Czy sama woda też sobie poradzi z tym wszystkim. Troszeczkę przyspieszymy całą akcję. No i dobra. Jedną część mamy, drugą część właśnie umyjemy za pomocą pianownicy z tym samym płynem, ale po prostu podanym przez naszą myjkę. Zobaczymy, jak to zadziała. Czytałem już w opiniach, że z pianownicy płyn bardzo szybko schodzi, także po prostu jego użycie musi być dość szybkie, gdyż po prostu płynu w tym małym zbiorniczku nam raz, dwa zabraknie. No ale zobaczymy, jak to nam się uda zrobić. Podłączamy wodę, włączamy myjeczkę i do dzieła.
Może wezmę kamerkę do ręki i pokażę Wam to z bliska, gdyż z daleka nie ma tego efektu. Zobaczcie, jak to wygląda. Rzeczywiście pełen zbiorniczek raz, dwa się opróżnił, no ale zdążyłem umyć moje trzy panele. Niech środek też zadziała. Teraz zdemontuję po prostu pianownicę i trzy ostatnie przęsła umyję samą wodą pod ciśnieniem, bo może to po prostu też da nam efekt i wystarczy po prostu bez tego niepotrzebnego pianowania. No ale zobaczmy. Czyli teraz działamy samą wodą. Najpierw pokażę Wam, jak to wygląda z daleka, potem po prostu pokażę efekt z bliska, jak to działa. Także do dzieła.
A jeszcze pokażę Wam użycie innej dyszy. Zamiast tej obrotowej po prostu wrzucę dyszę taką zwykłą, którą można regulować. Dobra, wstępnie mamy wszystko umyte. Teraz spłuczemy nasz środek chemiczny z pierwszych 6 przęseł i zobaczymy, jaki będzie efekt po wszystkim.
No i dobra, mamy naszą pergolę wyczyszczoną. Zobaczcie, jaki mamy efekt. Tu mamy trzy wyczyszczone przez wodę. Praktycznie przechodząc w kolejne trzy, nie ma jakiejś specjalnej różnicy, czy pergolę wyszorowaliśmy ręcznie, wyczyściliśmy pianownicą, czy przy użyciu po prostu wody. Po prostu może to zielenienie tej pergoli nie było takie mocne, dlatego sama woda też wystarczyła. Ale wszystkie trzy sposoby uważam za jak najbardziej poprawne. To może przejdziemy do małego podsumowania i kilka wad i zalet całej myjki Wam również przedstawię. A więc Bosch EasyAquatak 120. Mam nadzieję, że to propozycja dla osób poszukujących poręcznego i jednocześnie wydajnego urządzenia do mycia różnorodnych powierzchni. I zobaczymy, jakie ma właśnie zalety. Moim zdaniem to jest to kompaktowa konstrukcja. Myjka jest lekka, łatwa w przechowywaniu, co jest dużym plusem dla osób z ograniczoną przestrzenią. Również łatwa obsługa należy do jej zalet. Intuicyjne sterowanie i szybkie podłączanie sprawia, że korzystanie z niej jest przyjemnością nawet dla początkujących. Wydajne czyszczenie, bo pomimo niewielkich rozmiarów EasyAquatak 120 generuje wystarczające ciśnienie, aby skutecznie usunąć większość zabrudzeń z różnego rodzaju powierzchni, takich jak rowery, meble ogrodowe czy elewacje. W zestawie mamy także dość sporo akcesorii, bo znajduje się praktycznie wszystko, czego potrzebujesz do rozpoczęcia pracy, w tym pistolet spryskujący i dysza rotacyjna. Także jak widzicie, taka myjka ma wiele zalet, ale ma również kilka wad, które też chciałem Wam przedstawić. A główną taką może wadą jest ograniczone ciśnienie. Ciśnienie właśnie wynoszące 120 barów może być niewystarczające do usunięcia bardzo uporczywych zabrudzeń lub do mycia dużych powierzchni.
Kolejną małą jakby wadą może być zbiornik na detergent, bo zbiornik jest stosunkowo mały, co może wymagać częstego uzupełniania podczas dłuższych prac. Do takich małych, jakichś niewielkich prac jak ja to nie było w sumie problemu, bo taką dyszę musiałbym do takiej czyszczenia pergoli napełnić 3 razy, także nie ma aż dla mnie to tak wielkiego znaczenia. Do tego jeszcze może być stosunkową wadą kabel zasilający, który mógłby być nieco dłuższy, co zwiększyłoby właśnie zasięg pracy. Może dodatkowym atutem jeszcze, o którym nie wspomniałem, był kabel myjący do samej myjki, gdyż dostałem dodatkowo 6-metrowy kabel przy zakupie tej myjeczki. Taki kabel, nie wiem, o wartości tam 50 zł, no ale po prostu w takim gratisie otrzymałem go za darmo, kupując tam w danym okresie tą myjkę. Także może takim podsumowaniem możemy powiedzieć, że nasza myjka Bosch, jak na moje, to solidna myjka ciśnieniowa, która sprawdzi się doskonale w przypadku drobnych prac porządkowych wokół domu. Jest łatwa w użyciu i kompaktowa w usuwaniu większych zabrudzeń. Jeśli jednak potrzebujesz urządzenia do bardziej wymagających zadań, warto rozważyć model o większej mocy. Także moim zdaniem jest to produkt dla osoby mieszkającej w małych mieszkaniach lub posiadającej ograniczone miejsce do przechowywania. Użytkownicy szukający prostej w obsłudze myjki również będą z niej bardzo zadowoleni i również ci, którzy chcą szybko i łatwo oczyścić rower, meble ogrodowe czy narzędzia. Także jeśli szukasz kompaktowej i łatwej w użyciu myjki ciśnieniowej do domowych zastosowań, Bosch EasyAquatak 120 może być właśnie doskonałym wyborem, tak jak dla mnie. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że recenzja pomogła Wam w wyborze myjki. Trzymajcie się ciepło. Hej!